Szanowni Państwo, wprowadzenie czy pomysł wprowadzenia imienia i nazwiska na opaskę, która identyfikuje pacjenta, jest pomysłem jak najbardziej zasadnym. Już w ubiegłym roku była mowa o tym, że w tym zakresie nastąpią określone zmiany. Tak jak wiemy, ustawa o działalności leczniczej znowelizowana w dwa tysiące jedenastym roku, a konkretnie rozporządzenie, które wprost dotyczy zaopatrywania pacjentów w, w opaski, mówiąc w dużym uproszczeniu, spowodowała, że na tym rynku szpitalnym doszło do pewnego, czy obserwujemy pewnego rodzaju chaos, to znaczy każdy szpital właściwie wypracował sobie swoje rozwiązanie, na którym bazuje właśnie w zakresie identyfikacji pacjentów. Ten postulat dotyczący wprowadzenia imienia i nazwiska, tak jak powiedziałam, jest jak najbardziej zasadny, ponieważ niestety w większości przypadków szpitale nie dysponują odpowiednią infrastrukturą teleinformatyczną, nie mają um, odpowiednich narzędzi, które pozwalałyby na zdalną identyfikację pacjenta, a w związku z tym to imię i nazwisko rzeczywiście przyczyni się do poprawy po pierwsze bezpieczeństwa pacjenta, samego pacjenta, który jest hospitalizowany, jak również do poprawy komfortu pracy personelu pielęgniarskiego, bo pielęgniarka czy pielęgniarz nie będą musieli się zastanawiać, z jakim pacjentem mają do czynienia, tylko to imię i nazwisko będzie wprost umieszczone na opasce. Co ciekawe, już kilka lat temu szpitale, z którymi ja mam przyjemność współpracować, uzyskały opinię C M J-u mówiącą o tym, że wprowadzenie imienia i nazwiska na opasce nie jest wcale naruszeniem praw związanych z ochroną danych osobowych pacjenta, no bo tutaj przemawiają za tym konkretnym działaniem też określone korzyści, no, z którymi trudno dyskutować. Natomiast z dużym zdumieniem przeczytałam informację o planowanym wprowadzeniu zakazu stosowania kodów kreskowych na tych samych opaskach do identyfikacji pacjenta, ponieważ od lat wiemy, że skanowanie kodów kreskowych, jeśli jest oczywiście dobrze zaimplementowane, po pierwsze przyczynia się do redukcji błędów, ponieważ w przypadku skanowania kodów kreskowych istnieje ryzyko popełnienia jednego błędu na dziesięć milionów wprowadzanych znaków, a w przypadku ręcznej, ręcznych operacji to ryzyko wynosi jeden błąd na sto wprowadzonych znaków, a w związku z tym jest zdecydowanie częstsze i, i te działania manualne są bardziej obarczone właśnie ryzykiem popełnienia błędu. A drugi aspekt to jest niewątpliwie bezpieczeństwo pacjenta. Kod kreskowy na opasce w przypadku szpitali, a jest ich coraz więcej w Polsce, które skanują właśnie kody kreskowe z opasek, ponieważ mają odpowiednie oprogramowanie, odpowiednią infrastrukturę, przyczynia się do po pierwsze automatycznej rejestracji podania konkretnego leku pacjentowi, a co ważniejsze z punktu widzenia pacjenta i jego bezpieczeństwa, przyczynia się również do weryfikacji poprawności podania leku. Skanując kod kreskowy z opaski, kody kreskowe z leków, które mamy przygotowane, Jesteśmy w stanie ocenić, czy te leki, które chcemy podać pacjentowi, są zgodne ze zleceniem lekarskim. W Polsce nie mówi się o, o tym problemie dość często. Mam tutaj na myśli problem związany z niewłaściwym podaniem leków. Badania, które już kilkadziesiąt lat temu były przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych, wykazały, że w przypadku błędów medycznych, z którymi w ogóle mamy do czynienia na terenie szpitali, możemy mówić o dwudziestu procentach błędów, które dotyczą właśnie niewłaściwego podania leku. I najprostszą metodą wyeliminowania tych błędów jest właśnie automatyzacja określonych czynności i procesów, w tym przypadku automatyzacja właśnie rejestracji podania leku, czy tak jak wcześniej powiedziałam, weryfikacji podania w odniesieniu właśnie do konkretnego zlecenia lekarskiego, oczywiście w postaci elektronicznej. Jest szereg argumentów, które też, innych argumentów, które przemawiają za tym, żeby jednak pozostać przy tym, przy tym kodzie kreskowym na opasce. Żyjemy w, w świecie różnorodnych regulacji, jeśli chodzi o ochronę zdrowia, i jedną z nich są oczywiście regulacje unijne. Oprócz tych regulacji mamy też, tutaj wprawdzie nie ma konkretnego obowiązku stosowania kodów kreskowych, natomiast mamy do czynienia z, ze standardami interoperacyjności tworzonymi przez organizację I H E czy I H E, mówiąc, posługując się angielskim skrótem, gdzie wprost rekomendowane są właśnie kody kreskowe do identyfikacji pacjenta, ponieważ no, te korzyści są takimi korzyściami, z którymi trudno dyskutować. Prawdą jest to, co się mówi w dużym uproszczeniu, że sam kod kreskowy, jeśli nie mamy odniesienia do systemu bazodanowego, stanowi potencjalne zagrożenie dla bezpieczeństwa pacjenta. Bo jeśli nie dysponujemy odpowiednim sprzętem i oprogramowaniem, no to trudno sobie wyobrazić, że personel pielęgniarski na podstawie obserwacji wzrokowej kodu kreskowego na opasce będzie w stanie stwierdzić, z, z jakim pacjentem ma do czynienia, jaka jest tożsamość tego konkretnego pacjenta. Dlatego w mojej ocenie najbardziej racjonalnym podejściem byłoby po pierwsze wprowadzenie imienia i nazwiska jako tego komponentu obowiązkowego do identyfikacji pacjenta, ale pozostawienie możliwości tym szpitalom, które chcą, mogą i już dzisiaj to robią, właśnie zastosowania kodów kreskowych do identyfikacji pacjenta, ponieważ dzięki temu będziemy w stanie uzyskać szereg korzyści, o których już tutaj wcześniej wspomniałam, w postaci większego bezpieczeństwa pacjenta i też większego komfortu pracy personelu pielęgniarskiego. A o tym personelu pielęgniarskim dość rzadko się mówi w Polsce.
W literaturze przedmiotu też istnieje szereg dowodów na to, że w przypadku błędów medycznych mamy bardzo często do czynienia z tak zwaną drugą ofiarą tych błędów. Jest to właśnie personel medyczny. Moje doświadczenia są takie z różnych wdrożeń szpitalnych, że pielęgniarki coraz chętniej korzystają z rozwiązań właśnie z wykorzystaniem automatycznej identyfikacji. I trochę szkoda byłoby odbierać im taką możliwość, zwłaszcza dziś, kiedy cały czas mówimy o tym, że od cyfryzacji już nie ma odwrotu. No i pamiętajmy też o nakładach finansowych, które zostały poniesione zarówno przez szpitale na wdrożenie określonych rozwiązań, jak również przez dostawców systemów informatycznych klasy H I S, którzy w swoich systemach też poczynili określone zmiany po to, żeby szpitale mogły właśnie z automatycznej identyfikacji korzystać. Wydaje mi się, że zamiast wprowadzać takie zakazy, powinniśmy raczej przyjrzeć się temu, w jaki sposób edukować szpitale, jak je wesprzeć właśnie w, w, w tym obszarze wprowadzania rozwiązań cyfrowych, bo jeśli tego nie zrobimy, to obawiam się, że cofniemy się po prostu do czasów, kiedy w szpitalach rządziły dokumenty papierowe, zeszyty, długopisy. Także mój postulat i, i mój wniosek jest taki, że powinniśmy stworzyć mechanizmy, które pozwolą szpitalom na skuteczną i efektywną implementację tych, tych wszystkich założeń. Oczywiście przy odpowiednim wsparciu też organizacji rządowych. Ta standaryzacja w zakresie cyfryzacji jest takim warunkiem koniecznym do tego, żeby rozwiązania były realizowane w sposób skuteczny i efektywny.